O, wy już tu jesteście. No to super. Cześć, dzień dobry, Andrzej Barć. Witam w kolejnej ptakofonii z cyklu Co skrywa szuflada? Druga część, w której zaprezentuję, można powiedzieć, taką relację, mały reportażyk z mazurskich jezior, z Mikołajek, gdzie byłem tam cztery lata temu i gdzie obserwowałem żurawie dosłownie z okna domu, w którym mieszkałem. O tym właśnie za chwilę. Wielkie podziękowania dla studia Nonagram w Krakowie, które udostępniło swoje wnętrza oraz sprzęt i dzięki któremu mogłem, no oczywiście dwa miesiące temu przed koronawirusem, być tam i nagrać właśnie ten reportaż. Później z kolei jeszcze dalsza część mojego dłubania w komputerze, można powiedzieć, to będzie z kolei z mojego pokoju, nie tutaj ani ze studia. W poprzedniej audycji Co skrywa szuflada pokazywałem różne moje nagrania, techniki nagrywania oraz przykłady, a także pod koniec razem przesłuchiwaliśmy nagrania z ogrodu. Tym razem jeszcze pokażę moje efekty łowów, karmnikowych łowów. Będzie też strzyżyk z bardzo bliska. Druga informacja, smutniejsza niestety, to znaczy muszę powiedzieć, że na razie to koniec ptakofonii takich świeżutkich, pachnących tutaj z mojego domowego studia. Nie ukrywam, muszę trochę odpocząć od montowania. Dość długo schodzi z przygotowaniem takiego, takiej audycji, z montażem. Natomiast nie zostajecie sami. Na YouTubie Ptakofonii będą pojawiać się stare, archiwalne, można powiedzieć, może nie tak stare, bo sprzed dwóch lat, sprzed roku, natomiast archiwalne ptakofonie, a jest ich trochę, także będą się one pojawiać. Zapraszam cały czas do śledzenia. No i nie mogę się cały czas doczekać, kiedy wrócę do studia U J F M i na żywo będę mógł się z wami usłyszeć. To cofamy się o cztery lata i jedziemy do Mikołajek. Żurawie za oknem. Pod koniec lipca dwa tysiące szesnastego roku bawiłem z moimi rodzicami w Mikołajkach na Mazurach. Pokoje, w których mieszkaliśmy, były mało komfortowe, mało funkcjonalne i ogólnie były małe. Jednak znalezienie innych wolnych noclegów w okolicy było niemożliwe. Miejsce to jednak udało się pod dwoma względami.
Usytuowane na skraju Mikołajek podwórko z domem noclegowym sąsiadowało od wschodu z dużą łąką, a od północy i południa z domami, za którymi również rozpościerała się otwarta przestrzeń. Zwabiało to przyjemną ciszę i coś, czego bym się w ogóle nie spodziewał. W poniedziałek, drugiego dnia pobytu, o około piątej rano przyśnił mi się terytorialny klangor pary żurawi. Po obudzeniu się dotarło do mnie, że zza okna mojego pokoju klangor wybrzmiewa naprawdę, a ich właściciele znajdują się bardzo blisko. Z wielkim zaskoczeniem połączonym z radością wygrzebałem ze sprzętowej torby rejestrator i wychyliłem za okno. Te żurawie poprzestały tylko na dwóch seriach, za to odpowiedziały jej dwie kolejne pary, może z odległości pół kilometra. Jedna na wprost okna, druga lekko po prawej. Po jakimś czasie w oddali po lewej słychać było zaniepokojone głosy innych żurawi, a moje, najbliższe, zaczęły wydawać głosy kontaktowe. To jakby chrypliwe okrzyki, tworzone oczywiście w duecie. Wyszedłem w końcu na zewnątrz. Nie chciałem zbliżać się do płotu w obawie przed spłoszeniem ptaków. Na górze jednak ich głosy były dużo mocniejsze, mieszkaliśmy bowiem na poddaszu. Mimo że te najbliższe żurawie odzywały się około dwieście metrów od domu, dźwięk poprzez odbicie skutecznie wzmacniała tam ściana budynku i uchylane do góry okno. Dawało to wrażenie, jakby ptaki były tuż, tuż. W piątek, oprócz znów głosu kontaktowego, udało się nagrać i terytorialny, taki sam jak ten, który obudził mnie w poniedziałek. Robił to zresztą prawie codziennie.
Przypuszczam, że wszystkie, chyba cztery, odzywające się bliżej lub dalej pary, przylatywały tu wczesnym rankiem z okolicznych jezior, Łuknajna, Mikołajskiego, a może Śniardw. Pokrzyczały, pokroczyły, pożerowały i czasem około szóstej trzydzieści, czasami później, ulatniały się. Dlaczego się tu zjawiały? Nie wiem. Być może dobrze w tych trawach dawali jeść. Wracając do piątku. Miałem wtedy szczęście do nagrywania. Chrapiący każdego wieczora i poranka mężczyzna z pokoju obok chyba wyjechał, a po drodze obok nie przejechał wtedy żaden samochód. Natomiast z meleksów na podwórku tylko jeden ładował swój akumulator, przez co buczenie tym powodowane było słabsze niż zwykle. Co prawda niestety trochę je słychać, ale i tak udało się je zmniejszyć tak zwanym filtrem dolnozaporowym, inaczej górnoprzepustowym, w programie do edycji dźwięku. Tacie udało się też wtedy zrobić zdjęcie najbliższym żurawiom. Stały trzy, ale odzywały się dwa. Milczących ptaków w okolicy mogło więc być więcej. Okno umieszczone w spadzie dachu, choć dawało możliwość bliskiego spotkania z żurkami, kompletnie nie było dostosowane do ich dokumentacji. Aparat trzeba było, le- Aparat fotograficzny trzeba było, klęcząc na moim łóżku, przycisnąć przez mały otwór moskitiery, podnieść do góry na zgiętej ręce i nacisnąć nią spust migawki. Tak samo z rejestratorem. Klękałem na łóżku, włączałem nagrywanie, przyciskałem sprzęt przez otwór, opierałem przód o krawędź okna, parapetu nie było, trzymałem za tył jedną ręką i w takiej pozycji, czekając na żurawie, trwałem w chwilach od półtora do ośmiu minut. Jeśli chodzi natomiast o Mazury, żurawie za oknem były w zasadzie jedyną ciekawostką przyrodniczą. Co prawda dwa kilometry od naszego domu w Mikołajkach znajdował się rezerwat Łuknajno, jezioro o powierzchni szesnastu tysięcy hektarów, do którego dojeżdża się drogą o nawierzchni tarki do warzyw. Jednak nie udało się tam wysłuchać nic ciekawego, a na obserwację albo było za późno, albo tafla wody była pusta. Mimo wszystko przebywanie na zbudowanej tam solidnej, drewnianej wieży obserwacyjnej było przyjemne. Nad wodą gęgawy i gęsi białoczelne, w trzcinach poszczekujący cicho bączek, a wokół cykania wielu pasikoników śpiewających. Mazury to zdecydowanie ich tereny. Dwa razy w tym rezerwacie natknąłem się z tatą na przebiegającego naszą drogę jenota, a podczas spaceru ścieżką przyrodniczą można było podziwiać około dziesięć wypasanych koni i dużą ilość ślimaków na ziemi. Może poszczęści się bardziej następnym razem. Na koniec o terytorialnym duecie żurawi. Krótsza wersja to pojedyncze okrzyki, różniące się jednak od głosu kontaktowego. Dłuższa jest za każdym razem skonstruowana i zsynchronizowana w ten sam sposób. Zaczyna pierwszy ptak, po trzystu milisekundach niższym tonem dołącza drugi. Pierwszy na początku wydaje dwa podłużne okrzyki, po czym przechodzi w krótkie a a na tym samym dźwięku. Drugi zaczyna od podnoszenia tonacji dwoma krótkimi sylabami, ale jej wartość szczytowa i tak będzie niższa niż ptaka pierwszego. Następnie ów drugi ptak przechodzi w długie, opadające sylaby, wydawane pojedynczo jer, jer, a po chwili są one poprzedzone krótką, niższą i brzmi to ujer, ujer, ujer.
I dokładnie tak dzieje się prawie za każdym razem. Niesamowite, jak identyczne i jak mocno zakodowane są w żurawiach informacje o wykonywaniu tego duetu. I poleciały piękne, majestatyczne ptaki. Poleciały nad łąkami, pewnie gdzieś nad swoje ulubione jezioro. Niesamowite są te żurawie. Teraz przechodzimy do drugiej części audycji. Przez kilka minut jeszcze pokażę, co skrywa moja szuflada. Siadam przed laptopem i demonstruję. Tutaj przygotowałem strzyżyka, wyszukałem strzyżyka, zostawiłem, o proszę posłuchać, poszedł. Zostawił mikrofon i poszedł w lesie, bo znalazłem, jadąc z tatą rowerem, tandemem, znalazłem strzyżyka. Jest ładny i tak naprawdę nie jest źle. Nagranie jest całkiem przyzwoite, no ale szukałem, może coś więcej będzie. Przesuńmy dalej. O, jest z lewej strony, jeszcze bliżej i tu o. O, jest. I właśnie zaczął śpiewać i się bardzo przybliżył do mikrofonu. Posłuchajcie, jak blisko. Do tego stopnia ja nie przypuszczałem, że on tak blisko podleci. No ale właśnie doświadczenie uczy i na błędach się człowiek uczy. Za bardzo miałem podkręcony mikrofon. Za dużo czułość mikrofonu i niestety strzyżyk okazał się za głośny dla moich ustawień i niestety słychać pewne zniekształcenia, tak zwany przester. A chociaż nie aż tak duży. Tak. Później była ciekawa rzecz właśnie, bo ten strzyżyk to będzie słyszalny na słuchawkach. Przeleciał z lewej na prawą. I to było takie, no nie było słychać furgotu, tylko tak takie i nie ma.
Przemknął po prostu tak wsiu. A chyba nawet było słychać jakiś taki furgocik mały. Kiedyś zostawiałem mikrofon przy karmniku. I to też dawało efekty, gdyż na przykład później jak słuchałem tego nagrania, to nie mogłem uwierzyć, co to w ogóle. Znaczy wiedziałem co to, ale że mi się to nagrało. Śpiewająca sójka. Dźwięk bardzo cichy zazwyczaj, który by się nie dało nagrać inaczej. Wszystkie sikory odleciały, się wystraszyły jej. I sójka zaczęła śpiewać, naśladując głosy innych ptaków. No krukowate tak umieją również. Są bardzo inteligentnymi ptakami. Nagranie jest też również mono, dlatego żeby było lepiej to słychać, co ona tam śpiewa. Może ja tu pokażę szybko, jakie dźwięki tutaj ona naśladuje. Na przykład zaniepokojoną bogatkę. O, jeszcze raz. Tak. No, to jest cały taki potok, dlatego nie mogę tak puścić i kilka razy, dlatego że no, ona to tak wydaje. Również, co mnie zaskoczyło, na przykład właśnie sierpówkę, która się zrywa, robi to i się zrywa do lotu. Fi, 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 fi. Tak. Również czapla siwa też tu się znalazła w tym śpiewie. O. Tak. Mm. I nawet żurawie. Posłuchajmy. Jeszcze raz. Także niesamowite, co taka sójka może zrobić ze swoim gardłem. A propos właśnie jeszcze karmnika i a propos takich cichych, nietypowych dźwięków, to była ciekawa sytuacja, dlatego że właśnie kiedy pewnego razu zostawiłem mikrofon podłączony na kablu, rejestrator był gdzieś tam chyba na dole. Jakoś tak się zdarzyło, że nie dopiął się do końca mikrofon do kabla, czy kabel do, kabel do mikrofonu. Mój błąd wielki był, że nie sprawdziłem w słuchawkach, czy dobrze się nagrywa. No, niestety. No ale nieumyślnemu obserwatorowi ptaków pomogła sama sikora bogatka, która mikrofon podłączyła. Posłuchajmy. O, słychać, że odchodzę. Oczywiście to się nagrało, to, że odchodzę, nagrało się przez mikrofon w rejestratorze, ale nie ten, co chciałem, który był w karmniku umieszczony, zahaczony o barierkę tego karmnika. Odchodzę. Słyszymy. I za chwilę przyleci sikorek.
O, już jest. O, słyszeliście? Kto słucha w słuchawkach, to może mieć wrażenie, że mu się ucho odetkało. Jeszcze raz. I podłączyła. I już mamy. Oczywiście ona chodzi po tym mikrofonie, chodzi po karmniku, więc są tutaj pewne zniekształcenia. Ale też podczas takich karmnikowych połowów miałem się, o tutaj się już trochę biją sikorki bogatki. Um, właśnie, zamiast y, posilać się, no też się pewnie posilały, ale o, stukają w mikrofon, w karmnik. Tyle? Ojej. To jeszcze raz. O, słychać jak po tym mikrofonie chodzą. Mhm. Nawet, nawet o, ja to spróbuję tutaj pokazać. O, słychać jak ona się nawet drapie po dziobku, w okolicach dziobka pa, e, pazurkiem. Jeszcze raz. Takie no. No i też coś powiedziała. No i właśnie, tak, tak się bawiła w tym karmniku. Taki sikorodzięcioł był naszym ostatnim punktem. Za dzisiaj już dziękuję. Do usłyszenia właśnie w tych archiwalnych audycjach, o których mówiłem i mam nadzieję jak najszybciej na żywo w radiu. A kto wie, może coś na Facebooku zorganizujemy. No zobaczymy, zobaczymy. Na razie nic nie mówię. Trzymajcie się ciepło, miłego maja, ciepłego maja, ale kiedy trzeba też deszczowego oczywiście. I do usłyszenia.